Szymonku! Szymonku! Hej, pokaż nam, jak bierzesz stópkę do buzi.
O, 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 o.
Pokaż, pokaż. No super. No super to robisz. No super. Tak? Pokażesz nam jeszcze raz?
No.
Pokażesz nam jeszcze raz, czy tylko paluszki? Może stópkę też się uda? No, próbujemy o tak. I mocno do siebie. O tak, <laughs> o tak. Palce dwa pierwsze zjedzone. No, dwa pierwsze palce zjedzone. Pyszne, tak? No powiedz, ja mam tylko 5,5 miesiąca.
Nie.